Dzień dobry.
Cześć.
Witamy Was w środę o poranku. Znaczy już jest 10, po 10 parę minut.
Cześć.
Cześć, cześć, widać Cię było. Niebo, zobaczcie, za chmurami. I zobaczcie, jakie chmury. No piękne chmury są, naprawdę. Zobaczcie, super. O, kogut się z Wami przywitał, więc zaczynamy ten dzień. Zaczynamy tego vloga. Dzisiaj vlog, nie wiem co mi...
Mam mokre mam.
No mokre masz nogi, bo jest trawa mokra. Zaczynamy ten dzień, zaczynamy tego vloga. Ja już, słuchajcie, idę w pole. Idę sobie wypielić, wiecie, ogórki, dynię i cukinię, bo trochę mi tam pozarastało. A że wczoraj od godziny 15, jak zaczął padać deszcz, tak skończył dzisiaj o 6 rano. Więc całe popołudnie wczoraj padało. Wczoraj nie nagrywałam nic, bo jeszcze miałam tą Zuzię do opieki. O, więc wczoraj nic nie nagrywałam.
Malinki. Mogę zjeść jedną?
Możesz zjeść malinki, no ale to by trzeba było umyć troszeczkę, wiesz? A nie, deszcz zmył, padał, możesz zjeść, nic ci nie będzie, przecież tutaj nikt nie jeździ samochodami. I słuchajcie, i wczoraj nic nie nagrywałam i z tej okazji, że wczoraj zaczęło padać i padało całą noc, będzie dobrze pielić, to chociaż po troszeczku sobie wypielę. Tak wiecie, tylko naokoło. Ja nie będę piliła dokładnie całego tego pola, bo to jest bez sensu. Przepielę sobie tylko te warzywa tutaj, sałatę, bo tak ładnie mi sałata rośnie.
Nagraj kotka.
Zaraz kotka pokażę. Chodzi po płocie. Drugi idzie, zobacz, tam idzie drugi. Chodź, Białasku, tu jesteśmy. Tak, już jest zbiórka na polu się robi, już jest Sonia, już są dwa koty.
O, leci, leci.
Leci. Zobaczcie. Widzicie, jak biegnie? Więc zbiórka na polu już jest, będą mi towarzyszyć. I idę, właśnie sałatę mam, no nie mogę się skupić.
No przyszedł, przyszedł.
No super. Sałatę mam, słuchajcie, ładną, więc ją trochę wypielę, bo szkoda, żeby ona tam zagłuszyła się, zarosła. A potem idę sprzątać do domu, bo to, co się dzieje dzisiaj u mnie w domu, to jest po prostu jakaś bomba przeszła. Bo wczoraj, jak przyjechała bratowa i zabrała Zuzię, pojechali koło 20, pojechali. Dzisiaj ją zawieźli do babci, no i po drodze płakała, bo chciała do cioci jechać. Oczywiście tak jej się spodobało. O.
Dobra, nie przyciągam, idę, słuchajcie, pielić, odezwę się do Was później. Patrzcie, mam całą taczkę rzodkiewki do przebrania. Zwykłą czerwoną, fioletową taką podłużną i białą. No i teraz będę to wszystko, słuchajcie, obcinać, bo już w kwiaty mi poszła niektóra. Tu jeszcze mam kubełek, no i wszystko będę obcinać i zobaczę, ile mi tego wyjdzie. Chyba będę kisić, słuchajcie, to. Większość ukiszę. Słoiki. Dobra, biorę się za robotę. Sonia pomaga, tak? Sonia pomaga. Bruno też. Do roboty. I kawa się robi. Amelka mi przyniesie kawę i będę działać. Ja już mam rzodkiewkę naszykowaną, zrobioną. Zawekowane słoiczki, wszystko gotowe. Tu jest biała rzodkiewka. I ją zrobiłam w takiej przyprawie kamis do ogórków małosolnych. Małosolnych, taką zrobiłam. Na szybko już wam nic nie nagrywałam, bo już nie miałam kiedy. A tu mam czerwoną i to jest mój <laughs> przepis. Też woda taka, wiecie, słona. Różne przyprawy, czosnek, to co miałam, po prostu mój eksperyment. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. I my już jesteśmy, słuchajcie, na wycieczce rowerowej. Jedziemy sobie rowerem. Ubrałyśmy się, bo nad lasem to gryzą strasznie komary.
Zimno.
I zimno się zrobiło, chłodziło się strasznie, powiem wam. Jak tą jeszcze rzodkiewkę robiłam, to była 16 jakoś, tak koło 16, to taki chłód przyszedł i strasznie się zrobiło zimno, strasznie, naprawdę się ochłodziło. Ale my założyliśmy bluzy, długie spodnie i jedziemy.
Ja mam sandały.
A Laura ma sandały, ona nie chciała, ja mam takie balerynki, ale wiecie, żeby nas komary nie zjadły, to się na długie rękawy poubieraliśmy. I jedziemy na wycieczkę rowerową, przyjedziemy się trochę. No i te ogórki zrobiłam.
Ja to jedną ręką kierowcę.
<laughs> W polu z rana trochę wypieliłam. Potem wróciłam do domu i posprzątałam to wszystko, co miałam do posprzątania. I tak jakoś mi dzień zleciał. I teraz mówię, pojedziemy troszeczkę z dzieciakami na rowery. I coś wam nagram, bo jakoś mi tak dzisiaj nie po drodze było z tym nagrywaniem. Zajęłam się tą robotą. No i wiecie, jak to jest. No i jedziemy. Co tutaj dużo gadać już. Pokażę wam trochę widoków.
Tą drogę znacie, bo tu wtedy Oj, trochę wyjechaliśmy.
Au! Ugryź mnie.
Komar ci ugryzł.
Czekaj.
O, dobra, poczekamy. Tutaj mamy, słuchajcie, taką plantację choinek. Można sobie przyjechać, kupić choinkę na święta. Bardzo dużo osób tutaj przyjeżdża w grudniu. No i sobie chodzą, wybierają. Tu jest bardzo duży metraż, chodzą, wybierają sobie choinki.
I tam jest jeszcze.
I z tamtej strony też. Tak, tylko nie chcę domów pokazywać. Tutaj jeden, tutaj druga plantacja. Ładne świerki, choineczki, super. Można sobie wybrać taka, jak się komu podoba. A my jedziemy dalej.
A tutaj?
I powiem wam, że poczekaj. Powiem wam, że upadł mi telefon, trochę mi się zbił. Z tyłu mi się troszeczkę zbiło.
A tutaj będą coś budować?
Tu będą coś budować, tak. Trochę mi się z tyłu zbiło. Obudowa z tyłu, bo ja nie mam obudowy, mam sam telefon. Bo jak mam obudowę taką zamykaną, no to wiecie, ni w 5, ni w 10, ani do statywu nie przypnę go, ani do niczego. I taka strata mojej dzisiejszej wycieczki. Zdążyłam się z wami rozłączyć i bach, upadł mi z ręki, mi wyleciał. No ale trudno, no. A czego ty dziamiesz na nas? A co ty? Nie, nie szczekaj. Nie, tam tylko nas straszy. Jesteśmy jakby z drugiej strony tej rzeczki, którą wam kiedyś pokazywałam chyba w zimę. Ona płynie teraz tutaj przy drodze, zupełnie w innym miejscu jesteśmy. Patrzcie, jak wyschła. Tutaj, oj, jak tutaj trochę jest mokro, ale tam mam takie buty podwórkowe. <laughs> Wiecie, mówię, idę wam pokażę, sama jestem ciekawa. Patrzcie, jak sucho przez te upały. I ona ma takie różne zakamarki, tak sobie przez las płynie. Teraz jesteśmy tam, tam mamy drogę, o tam stoją rowery. I tu jest taki spadek. I to tak sobie płynie. Ale skąd i jak, to ja nie mam pojęcia. W zimę wam pokazywałam, przy samej naszej drodze jest też taki strumyczek płynie. Strumyczek? No taki wiecie. Niech będzie, że to strumyczek. Ale teraz jestem tak zarośnięte, że ja tam nawet nie wejdę. Ptaszki ładnie śpiewają. Nawet tu komarów nie ma. Tu akurat w tym miejscu jakoś nie gryzą nas komary. Więc tak to się prezentuje. Trochę tak widzicie jest wilgotno. Dżungla. Można powiedzieć, że dżungla. A tam jest taka główna droga. Tędy akurat zaraz wam pokażę. Paweł codziennie do pracy tędy jeździ. Laura już rękawy podwinęła, zgrzała się na rowerze. No, wychodzimy stąd. O, zaraz wam pokażę. Jak od nas z lasu się wyjeżdża, to wytrzep.
Mam muszę wysypać sobie siki muszę.
Jak od nas z lasu się wyjeżdża, już, to tędy sobie taką, przez taką małą wioseczkę przejeżdża, główna droga i tam do pracy. Ptaszki śpiewają, słyszycie?
O, jak słychać ptaszki. Tam już szczeka pies. To taki szczeniaczek, on nam nic nie zrobi. To młody piesek. Dużo, tak jak dużo hałasu robi. Nasza Sonia to by złapała od razu kogoś za nogę na rowerze. On się cieszy, bo on ma dom. W domu mieszka, im tam są małe dzieci, więc on bardziej straszy niż to warte wszystko, ale no niech postraszy, no. Już jedziemy, nie denerwuj się. My już jesteśmy z powrotem w naszym lesie, na naszej drodze. Tutaj u nas to jest ciemno, tam taka była otwarta przestrzeń, tam było jaśniej, a teraz tutaj to dosyć ciemno już jest. Jedziemy powoli, sobie wracamy do domu na kolację. O, i to taka wycieczka nasza. Jedziemy, już jesteśmy prawie pod domem. I słuchajcie, nie wierzę własnym oczom. Kto na nas czeka na środku drogi? Uciekła. Nie poznała nas, a to Sonia, słuchajcie, siedzi tam. Sonia! Sonia! To my! Bo ona dostała zakaz pójścia za nami. Dałam jej zostać i została pod bramą. I zobaczcie, leży. Ja ją teraz wołam, może jej nie widzicie, ale leży na środku tutaj drogi, dalej nie poleciała. I wołam ją, nie przyjdzie. <laughs> Sonia, no o, leci, chodź! Poznała nas chyba dopiero. Się może zatrzymam. Ojej, oj, oj, oj. Ach. Sońka! Czekałaś na nas? Czekałaś na nas, tak. Nie wzięli cię na wycieczkę rowerową. Ojejku, a ty byś pojeździła, co? Pobiegałabyś? Nie wzięli cię z sobą. O Jezu, dobra, to jedziemy. My już wróciliśmy. Ciepło się zrobiło, teraz jest ciepło. Trochę wypiliłam, słuchajcie, na tym polu rano. Zaraz wam pokażę wam. Ale piliłam tylko tak naokoło tego, co mi rośnie. Dalej się poddaję. Nie wiem, co będzie z tą cebulą, którą sadziłam. Zobaczymy. Ręce mam całe, słuchajcie, fioletowe po rzodkiewce, którą sadziłam.
Boże, co ja gadam w ogóle? Po rzodkiewce, którą kroiłam i czyściłam, co zrobiłam w słoikach. Bo ona to fioletowa, biała i ona trochę farbuje, ale to wiecie, zejdzie, bo ja w rękawiczkach takich nie mam, takich tych cienkich lateksowych nie miałam, a w takich grubych, takich roboczych typowo, to ja nie umiem w tym robić, to w ogóle to się nie nadaje, to trzeba gołymi rękoma. Zejdzie. No. Popiliłam trochę to, co mi rośnie, żeby tam słoneczko dochodziło, dalej się poddaje. Nie będę tego wszystkiego piliła, bo to nie ma co. I zobaczcie, pole naszykowane było, opryskane na jesieni. Miało chwastów nie rosnąć, a rośnie jeszcze więcej niż chyba powinno. Za rok będą grządki podwyższane chyba, podwyższane grządki w jednym miejscu i tam będą tylko warzywa sadzone. Nie będę sadziła w gruncie. Za rok na pewno nie będę sadziła w ziemi, w gruncie, na polu żadnych warzyw. Nawet nie ma mowy takiej. Bo już nie wiem, czy to pryskać i co tutaj zrobić, żeby to tak nie zarastało. Więc za rok przez zimę będziemy robić podwyższane grządki. Taki mam plan. Zobaczymy. No, dziki Paweł strzelił. Widziałam! I nagrałam! <laughs> Będziesz na YouTubie. <laughs> Dym. Poczekaj, podejdę bliżej. Zaraz wam pokażę, jak Paweł strzela z tego moździerza. To jest fosfor zmieszany z saletrą, tak?
Tak.
I tu ma taki moździerz. To już ten moździerz kiedyś pokazywałam, a tylko nie pokazywałam, jak to się robi.
Mały ten moździerz.
No mały, ale zawsze coś. Poczekaj, poczekaj, ja odejdę trochę. No, dawaj. O, aż mi w uszach <laughs> zagwizdało. Jak dalej się stoi, to tak tego nie słychać. Ale tu blisko to powinieneś sobie słuchawki założyć. Dym taki idzie. No ale póki co dzika nie ma. No i to tak się strzela. No, na razie mamy spokój. Nic nie przychodzi. Dobra, pokażę wam te warzywa, co wypieliłam sobie. Widzicie, dynia, cukinia. Nie wiem, które pierwsze, które drugie sadziłam, ale bo to Amelka sadziła, szczerze mówiąc, to nie ja. To Amelka sadziła. Super rosną, bardzo ładnie rosną, duże są, zobaczcie. Już się kwiatki powoli pokazują. I tam dalej też są. Tutaj ogórki też ładne, zobaczcie, ładne już są ten. I tak jak właśnie widzicie, ja wypieliłam tylko tutaj, gdzie są te warzywa. Już ogóreczki się małe też pokazują. O, małe ogóreczki już są.
Fasolkę też wypieliłam. Mam fasolkę żółtą. No to mój gugona, moja liczna. Fasolkę mam żółtą i fasolkę czerwoną, która rośnie pierwsza, która druga też już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Właśnie widzę, że truskawki muszę przyjść jutro znowu wypielić. Już nawet wstyd pokazywać, ale jutro przyjdę sobie wypielę. Trochę je, bo też tam zarosły. Koperek mi rośnie. Tam w tej trawie, w tym. Posadziłam troszeczkę, widzę, że wyrósł ten koperek, bo myślałam, że nic z tego koperka już nie będzie. Jednak troszeczkę wyrasta. I trochę tam jeszcze szczypiorku, tam cebulki. Wszystkiego też dzisiaj nie zrobiłam. No, ale trochę się narobiłam, wam powiem. Dobra, idę do domu.